Do niebezpiecznej sytuacji doszło w piątek w budynku szkoły podstawowej numer jedenaście w Puławach na sali gimnastycznej. Najprawdopodobniej pod wpływem wysokiej temperatury oraz podmuchów wiatru odkształcił się panel poliwęglanowy. Zdarzenie to wywołało niepokój wśród mieszkańców. Pojawiło się szereg teorii, niektórych wręcz nieprawdopodobnych. Uspokajamy, do eksplozji ani zawalenia nie doszło. Ze względu na charakter obiektu służby potraktowały zgłoszenie bardzo poważnie. Odkształcony panel stwarzał zagrożenie upadku, dlatego na miejscu pojawiła się straż pożarna, jak również przedstawiciele Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. Na szczęście stwierdzono, że zagrożenie dla budynku nie jest aż tak poważne. Służby wraz ze specjalistami jeszcze w piątek wieczorem zajęły się zabezpieczeniem tego miejsca. W związku z tym sala gimnastyczna oraz boisko przy szkole podstawowej numer jedenaście zostały czasowo wyłączone z użytkowania. Przywrócenie do eksploatacji sali gimnastycznej nastąpi po dokonaniu powtórnych oględzin i ostatecznego zezwolenia na użytkowanie przez powołane do tego służby nadzoru budowlanego.